Rozdział 4. Dotarłem do swojego apartamentu, nim zdałem sobie sprawę z obecności czekającego na mnie Malachiasza. Siedział przy czarnym, żelaznym stole i płakał. Opierał się łokciami o blat stołu, a twarz zakrywał dłońmi. Co ci jest? Krzyknąłem. Co się stało? Usiadłem obok niego. Czy to przeze mnie? Czymś ci zawiniłem? Wyprostował się i posłał mi najłagodniejszy i najsmutniejszy z uśmiechów. Naprawdę się o mnie martwisz? Zapytał. Tak. Nigdy wcześniej nie widziałem, żebyś płakał. Wyglądałeś na załamanego. Nie załamałem się, lecz sądzę, że jestem tego bliski. Niepotrzebnie uwierzyłem akademikom, oznajmił. Miał na myśli teologów nauczających na uniwersytetach, takich jak Tomasz z Akwinu. Tym, którzy twierdzą, że nie masz serca. Wasza trójka doprowadziła mnie do łez, powiedział. Dlaczego? Wzruszył ramionami. W miłości, którą wzajemnie się darzycie, usłyszałem echo niebios. Teraz to ty sprawiłeś, że do oczu napłynęły mi łzy, odparłem. Nie mogłem oderwać wzroku od Malachiasza i przejmującego wyrazu jego twarzy. Miałem ochotę go przytulić. Nie musisz mnie pocieszać, zauważył z uśmiechem. Ale